Dzień dobry, witam Was serdecznie. To jest SOLIDEXPERT Podcast. Kolejny odcinek w temacie związanym z łączeniem klocków, a dokładnie łączeniem dwóch systemów. I jest dzisiaj ze mną nie kto inny jak Mateusz Kiliński. Mieliśmy okazję poprzednio rozmawiać na temat systemów E R P, a dokładnie temu, dlaczego wdrożenia systemu E R P tyle trwają i dlaczego tak długo.
Tak, dzień dobry. Chyba nawet mieliśmy dwa razy okazję ze sobą rozmawiać, ale
Nie w tym podcaście. Prowadzimy wspólnie również inny podcast, inny, inny projekcik.
to już mi się myli.
Natomiast tutaj rozmawialiśmy stricte o systemach E R P i dzisiaj też w tym temacie. Ogólnie e, słowo też wstępu, jest to również e, wideo podcast na naszym YouTubie, więc jeżeli komuś zależy na tym, żeby zobaczyć nasze nieprzepiękne facjaty, e, ale mam nadzieję w miarę dobrze oświetlone, to również zapraszam na YouTube. Zatem dzisiejszy odcinek, integracja systemu E R P z innymi systemami. Temat wydaje się oczywisty, potrzebny, ponieważ jeżeli mówimy o systemie E R P, tak jak to zresztą było ostatnio, zaznaczaliśmy, że jest to system, który no, pełni główną funkcję, pełni rolę systemu operacyjnego naszej firmy, no ale nie jest systemem, który w pełni e, obsłuży wszystkie procesy naszej firmy. Oczywiście to również zależy od tego, jak bardzo złożoną organizacją jesteśmy, jak bardzo dużo obszarów pokrywa E R P, ale co do zasady są inne aplikacje jak M E S, jak A P S, jak systemy klasy P D M, P L M, które służą troszeczkę do czego innego, natomiast operują danymi, które albo wcześniej, albo później są wykorzystane w systemie E R P. I teraz dochodzimy do miejsca, gdzie zdecydowaliśmy się na wdrożenie systemu E R P. No i kurczę, no dobra, ale my tu mamy jeszcze tego właśnie P L M-a czy P D M-a, tu mamy jeszcze coś tam. No i, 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 i co dalej, tak? No bo jakoś te dane muszą wpaść do tego systemu, muszą, musi ten system być napełniony, mam tu na myśli E R P, żeby on realnie mógł działać.
Mhm.
No i pytanie do ciebie, jakie ty masz dzisiaj pomysły z twojego doświadczenia, jak można realizować właśnie taką integrację, a może lepiej nie integrować, bo to też nie jest takie oczywiste.
Hmm. Znaczy, kurczę, no wiesz co, no tak naprawdę wszystko zależy od tego, co chcesz integrować z systemem E R P, no bo Tak naprawdę system E R P można integrować, zintegrować ze wszystkim. No, chociażby patrząc nawet na natywne funkcjonalności systemu E R P i chociażby generowanie pliku J P K, to też jest jakaś integracja z zewnętrznymi, w drugą stronę co prawda, ale <clears throat> też jest jakaś integracja z zewnętrznymi narzędziami, zewnętrznymi systemami. I tak naprawdę, jeżeli pojawia się taka potrzeba, no to, to tak jak przy wdrożeniu systemu E R P, nie? Trzeba się zastanowić w ogóle nad potrzebą, po co ja w ogóle to chcę robić, po co ja chcę integrować, czy chcę przyspieszyć może jakąś swoją pracę, czy być może chcę coś zautomatyzować. I, i przede wszystkim od tego trzeba zacząć, bo wtedy zadając sobie tego typu pytania, jesteśmy w stanie określić właśnie, co zasilić jakimi danymi, nie? No bo to, że mam pomysł na integrację, to jest raz, ale dwa, jak ją wykonać, a tutaj też jest bardzo duże pole do popisu.
No to ja szanownemu panu troszeczkę ułatwię zadanie.
Dziękuję.
E, na co dzień zajmujemy się C A D-ami, operujemy plikami konstrukcyjnymi, które najczęściej zarządzane są czy to przez system klasy P D M, czy to system klasy P L M.
<laughs>
E, w wyniku pracy konstruktora mamy, można powiedzieć, dwa składniki. Jednym z nich jest dokumentacja rysunkowa, dokumentacja produkcyjna, a drugim jest B O M, czyli lista materiałów, często nazywany też B O M konstrukcyjny, który zawiera właśnie listę wszystkich elementów wraz z opisami, e, które powinny trafić do systemu E R P. Dlaczego? Ponieważ na tej podstawie ktoś planuje zakupy, ktoś planuje produkcję, ktoś zleca, e, kompletację, ktoś zleca produkcję i tak dalej, i tak dalej. Czyli innymi słowy, to konstruktor bardzo często generuje wsad do, e, dalszej pracy innych zespołów.
Trochę zabrałeś mi y, <laughs> mojej pracy tutaj przed kamerą, bo właśnie chciałem się ciebie zapytać. Na etapie, jak mówiłeś... Y...
Nagramy jeszcze raz?
<laughs> Może nie, może coś z tego wyjdzie. <clears throat> No właśnie, tak? Trzeba odpowiedzieć sobie pytanie, okej, masz potrzebę, chcesz się zintegrować z systemem zewnętrznym, ale po co? Po co chcesz te bomy konstrukcyjne, te rzeczy wysyłać do systemu E R P? No i odpowiedź tutaj rzeczywiście już padła z twoich ust, po to, żeby móc dalej ten B O M przetworzyć, tak? Zaplanować jakieś zakupy, yy, zrobić z tego bomy produkcyjne, zrobić z tego zlecenia produkcyjne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To znowu można sobie w takim bądź razie zadać pytanie, a czemu nie możesz tego robić ręcznie na przykład, tak? No i po nitce do kłębka dochodzimy, o, mo-, można przyjąć taką y, zasadę pięć razy why, nie? Pię-, pięć pytań. Dlaczego, dlaczego, dlaczego i tak dalej, i tak dalej.
Moja córka tak pyta cały czas.
Y- <laughs> Widzisz, mądra dziewczyna, pięć, pięć razy why.
Dlaczego, dlaczego?
Y- <clears throat> No tak, ale znowu odpowiadając, dlaczego chcesz to zautomatyzować, czemu nie możesz robić tego ręcznie? Na tym etapie z doświadczenia wiemy, że popełnianych jest po prostu bardzo wiele błędów. Jeżeli struktura ma dziesięć pozycji, no to raczej jest okej, tak? Popełnienie błędu przy dziesięciu pozycjach to, to może jest niewielkie prawdopodobieństwo, ale <laughs> mamy do czynienia z takimi bomami, które mają po
Kilka tysięcy.
kilka tysięcy pozycji i po pierwsze, przepisać to w ogóle do systemu, nawet ręcznie, bez żadnej integracji, stworzyć z tego B O M konstruk-, B O M produkcyjny po to, żeby wygenerować później zakupy, żeby wygenerować zlecenie produkcyjne, to jest przede wszystkim czas. A czas, wiadomo, to jest pieniądz, tak? Im więcej czasu w to włożymy, tym, tym później wystartujemy z produkcją, tym droższy będzie tak naprawdę produkt końcowy, prawda? Druga sprawa, ilość błędów, jakie możemy popełnić przy, no wręcz brzydko mówiąc, przeklepywaniu tych informacji z systemu do systemu, tak? Więc jak najbardziej taka, jeżeli masz taką potrzebę, to taka integracja rzeczywiście jest potrzebna, jest, no, no po prostu <laughs> jest potrzebna, tak?
Tylko teraz, y, okej, wiemy, że musimy mm, albo przepisywać z jednego do systemu, co jest no, w dzisiejszych czasach tragedią, to znaczy ona się dzieje, ale, ale no jest to proces bez sensu, który w żaden sposób nie jest twórczy, a, a wymaga ręcznego przetwarzania danych, a to, co jest ręczne, można z góry założyć, że da się zautomatyzować.
Mhm.
Tylko teraz to jest piękna teoria i tak dalej, ale co dzisiaj wymagać, czy to od dostawcy oprogramowania, czy jakie podejście zastosować, żeby to się udało, bo, bo też nie ma co ukrywać, no integracja nie jest łatwa, tak? Bo bardzo często integrujemy dwa różne systemy, różnie napisane, często na różne platformy, no a mają ze sobą gadać. I teraz wiesz, jak byś sprowadził przygotowanie do wdrożenia do takiej checklisty, to znaczy wiesz, co ja muszę zrobić, co muszę wymagać i tak dalej, i tak dalej.
No to na pewno na początku y, musisz wiedzieć, co z tymi danymi chcesz zrobić, bo też w taki sposób, znaczy może nie co chcesz z tymi danymi zrobić, ale przede wszystkim co chcesz, y, no, tak, tak brzydko może powiem, co chcesz wciągnąć, tak? Jakie dane chcesz wczytywać do tego swojego systemu E R P, bo to już ci tak naprawdę pokaże źródło danych po drugiej stronie, nie? Czym ty jesteś zainteresowany. Chcę mieć bomy produkcyjne po to, żeby robić zakupy, żeby robić zlecenia produkcyjne w szybszy, bezpieczniejszy, bez błędów sposób, tak? No to punkt pierwszy, naprawdę musisz zrobić taką analizę potrzeb, co ty potrzebujesz, co chcesz zautomatyzować, co chcesz przyspieszyć. Punkt drugi, no musisz jednak poznać jedno i drugie środowisko, tak, żeby w ogóle wyłapać aspekty techniczne, czy, czy, czy w ogóle to, co sobie wymyśliłeś, jest realne w ogóle do, do wprowadzenia, tak, do wdrożenia, no bo, bo być może system E R P bądź drugi system jest tak zamknięty, tak niedotykalny, bo być, być może nie ma żadnego partnera, bo, bo nie wiem, kupiłeś jakieś po prostu pudełkowe narzędzie ze sklepu i, i być może nie da się tego zrobić, tak, więc To jest drugi punkt tak naprawdę, który trzeba gdzieś zweryfikować, no bo bez tego po prostu nie pójdziemy dalej, tak?
Mhm.
Jeżeli już wiemy, co chcemy integrować, wiemy teoretycznie i, i na dosyć dużym poziomie ogólnikowości, jak chcemy to zintegrować, tak? Czy, czy, czy jeden, czy drugi system wystawia jakieś być może tak zwane A P I, z którego moglibyśmy skorzystać, no to, to, to rzeczywiście przystępujemy do te, tej integracji, no bo wiemy, co chcemy czytać i zapisywać, wiemy, jak to chcemy zrobić, więc no, po prostu trzeba to zrobić, tak? A to też nie jest łatwe.
A <clears throat> jeszcze gdybyś powiedział, ok, przychodzi do nas firma i mówi, dobra, my wam zrobimy tą integrację, w zasadzie tak naprawdę to muszą być dwie firmy, bo najczęściej jest jedna od jednego systemu, druga od systemu, my po środku jako klient i jakoś wszystkich musimy pożenić.
Tak.
Na co powinniśmy uważać, żeby, wiesz, nie wpaść w taki bełkot marketingowy i, i nie przepalić gdzieś tam funduszy na, na coś, co nigdy nie zadziała, a potem ktoś powie, no nie, to tamtych wina, a nie, to tamtych wina, a to w ogóle to wasza wina, bo te dane, coście przygotowali, to, to są okanty i w ogóle wasza wina, więc my wystawiliśmy fakturę, bo zrobiliśmy swoje, a wy się martwcie dalej.
Mhm. Hmm. Tak, tak, tak. Jakbym słyszał przykład z życia wzięty. Ale wiesz co, no tak naprawdę odpowiedzialność spoczywa tak naprawdę na jednej i drugiej stronie. Powodzenie integracji spoczywa na stronie dostawcy jednego, jak i drugiego systemu, tak? Bo my jesteśmy, tak jak powiedziałeś, tym klientem pomiędzy, tak? I jeden musi mieć doświadczenie w swoim systemie, żeby wiedzieć, z czego można skorzystać, jak to zabezpieczyć, tak, żeby te dane gdzieś nie wyciekły, jak, jak, jak wyłuskać w ogóle te dane, o które ten klient prosi, tak? No i, no i drugi, tak, ta druga strona też musi mieć doświadczenie, musi mieć wiedzę, żeby wiedzieć, jak te dane odebrać, no i przetworzyć dalej, no bo tak jak powiedzieliśmy, nasz klient chce <clears throat> wczytać dane z zewnętrznego systemu, przetworzyć je w bomy produkcyjne, być może po drodze zapasy będzie trzeba utworzyć i tak dalej, i tak dalej, tak? Więc przede wszystkim jeden i drugi musi mieć doświadczenie i to jest najważniejszy punkt. Nie wybierajcie firm z przypadków, które mówią tak, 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 my wam zrobimy, oczywiście tak, a później się okazuje zupełnie inaczej, nie? To powinny być naprawdę firmy, które takie wdrożenia już za sobą mają.
Jeżeli chodzi o przykład, gdybyśmy mieli podać z życia wzięty, jak może wyglądać integracja właśnie na podstawie C A D-a, na podstawie P L M-a z systemem E R P, To ten workflow mógłby wyglądać następująco. Konstruktor w swoim programie C A D ma dostęp do stanów magazynowych, ma dostęp do um, tabeli z zapasami, gdzie tworząc jakieś elementy typu na przykład, nie wiem, obudowa z blachy, jest w stanie pobrać indeks materiałowy arkusza blachy, z którego zostanie wykonana ta na przykład obudowa i tą y, informację plus na przykład, nie wiem, jednostka miary, jeżeli takowa byłaby potrzeba, bądź dodatkowy opis y, wymagany, zapisuje we, we właściwościach dostosowanych pliku. Można powiedzieć po co? A to po to, żeby później na etapie wysyłki danych do systemu E R P te informacje były już w nim zawarte, żeby ten B O M konstrukcyjny był, e, znacznie bogatszy niż to standardowo bywa, plus w tle mogą być wyliczane, nie wiem, normy zużycia. Oczywiście to może być też w systemie E R P, ale może być już też na etapie projektowania taka informacja zawarta. Ktoś może pytać, no ale po co to jest dodatkowa praca dla konstruktora, no tu musi się natrudzić, namęczyć, pobierać coś i tak dalej. Ale jeżeli mamy takie informacje o indeksach materiałowych, jeżeli, e, ta lista materiałów jest kompletna, to później na etapie opracowania, opracowania, może nie wiem, czy właściwe słowo, ale, em, na przetw-, na etapie przetwarzania tego B O M-u konstrukcyjnego w systemie E R P mamy dodatkowe możliwości, ponieważ info, y, ten, te elementy, te rekordy z listy materiałów są jednoznacznie zidentyfikowane. Dzięki temu wiemy, czy taki zapas już istnieje w systemie E R P, y, czy dla takiego zapasu była już tworzona marszruta, czy B O M produkcyjny. Ktoś może powiedzieć, no dobra, no ale po co, jak coś, to sobie utworzy nowy zapas. No tak, ale jak tworzysz nowy zapas, to to jest szereg dodatkowych operacji, które później ktoś ekstra musi, e, wykonać. E,
A poza tym, przepraszam, że ci wejdę w zdanie, <clears throat> bez sensu jest tworzyć za każdym razem nowy zapas na ten sam detal. Po co? Po to właśnie mamy, po co? Po to, to jakby było <laughs> pytanie, odpowiedź, nie? Po to właśnie mamy przecież system E R P, zintegrowane środowiska, żeby nie duplikować niepotrzebnie tych danych, żeby korzystać już z tego, co ktoś kiedyś wprowadził. No jeżeli, to można byłoby przytoczyć taki przykład, tak? Produkujesz jakąś maszynę dla klienta X i klient Y chce dokładnie tą samą maszynę. No przecież nie będziesz robił drugiego boma konstrukcyjnego, boma, boma produkcyjnego. Wykorzystasz już ten rysunek, wykorzystasz już tą technologię, wykorzystasz już te dane, które kiedyś wprowadziłeś i zgromadziłeś w systemie, tak? Więc no oczywiście, no można przyjąć takie założenie, tak? Będę sobie robił po nowemu, będę sobie za każdym razem robił nowe i tak dalej, Ale w mojej ocenie jest to po prostu bez sensu.
No i strata czasu, przetwarzanie tych samych informacji na nowo.
Dokładnie.
Natomiast dzięki tego typu integracji mamy spójność danych między dwoma różnymi bazami. Mamy system, który jest systemem do prowadzenia biznesu, do prowadzenia naszej firmy i drugi, który wspiera projektowanie, który wspiera zarządzanie dokumentacją, zarządzanie zmianami. I to, co jest ważne a propos zmian, to, że my wprowadzamy zmiany w dokumentacji konstrukcyjnej, jest rzeczą naturalną, oczywistą, to są rewizje. I ważne, w systemie E R P taki B O M również powinien być rewizjonowany, dzięki czemu jesteśmy w stanie śledzić zmiany, jesteśmy w stanie walidować te zmiany i, i nie robić rzeczy, które są niepotrzebne, bo będą po prostu powtórką. I to jest idea integracji, żeby ograniczyć czas na powtarzanie tych samych operacji, skoro system może je wykonać dla nas. I, i myślę, że jeżeli planujecie wdrożenie systemu E R P, bądź planujecie wdrożenie systemu P D M, P L M, bądź innych rozwiązań, miejcie na uwadze, żeby dążyć do tego, żeby wszystkie systemy, w miarę rozsądku oczywiście, ze sobą łączyć po to, żeby ten przepływ danych w firmie był spójny we wszystkich systemach, żeby uniknąć dodatkowych Exceli w szufladzie, żeby uniknąć przepisywania ręcznie czegoś, jakichś tajemniczych skrypcików napisanych przez e, informatyka, e, który no, ma coś w głowie, ale w zasadzie nie wiadomo, jak to zostało przygotowane. Ważne, żeby tego typu integracje były również udokumentowane w razie awarii, w razie zmiany partnera, w razie zmiany kadry w firmie i tak dalej, i tak dalej, no bo to są szalenie ważne rzeczy.
Zgadza się.
Cóż, dziękujemy za dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek w miarę krótki, wartościowy dla Was i mam nadzieję, że będziemy tworzyli również kolejne.
Dziękuję za udział i do usłyszenia.
Dzięki, wszystkiego dobrego dla Was. Cześć.
Cześć.